Jesteście gotowi na więcej oblewania, posypywania i żartów w naszym nowym challenge'u z przyciskami? Witamy w RaPaPa, usiądźcie wygodnie, bo zaraz zaczynamy. Kto zacznie pierwszy? Pospieszcie się, dziewczyny. Charlotte już wie, co wybrać. Zobaczymy, co to jest. Dobry wybór. Góra pysznych nuggetsów. Pachną niesamowicie, nie sposób im się oprzeć. Uważaj na głowę, zapowiada się deszcz w postaci kurczaka. O, niektórym się nawet to podoba. Charlotte jest zadowolona. Wspaniale. Jak dużo nuggetsów.
Awesome!
Super. Ale nie można jeść wszystkiego na sucho. Dodajmy troszkę sosu. Trzymaj, Charlotte. Pomoc kulinarna jest w drodze. O, Emma dokonała wyboru. Odstawmy sos na bok.
Hey. Uh-oh!
Ojej, Emma nie dostała tego, co wylosowała. Ale Charlotte nie miałaby nic przeciwko znalezieniu się na jej miejscu. Trzeba to naprawić. Już coś przygotowałem. Widzisz, Emma, warto było spróbować. Nie zapomnij jednak o deserze. To bardzo dużo pysznych lizaków. Teraz na pewno będziesz zadowolona. Co jest? Nie lubisz chupa chupsów? No rzeczywiście nie wygląda to dobrze, ale jak smakuje? Przepraszam, to był wypadek. Powodzenia następnym razem. Choć nuggetsy są pyszne, Charlotte ma pomysł, jak uczynić je jeszcze smaczniejszymi. Wystarczy tylko wyciągnąć rękę. Ostrożnie. Mmm, palce lizać. Dobra, dziewczyny, która następna? Odwagi, Emma. Przycisk naciśnięty, sama dokonałaś wyboru. Nie jest to najlepsza rzecz, jaka mogła wypaść i nie pachnie zbyt dobrze. Ale nie masz wyjścia. Łap, Emma. Uważaj na głowę, ale to nie jest najgorsze. Nie bój się, przyzwyczaisz się. To wszystko dla ciebie.
Okay.
No i pierwszy gryz.
A ty co o tym myślisz, Charlotte?
P U.
O, jej się chyba też to nie podoba. Przepraszam, Emma. Spróbujesz jeszcze raz.
Bye bye.
A co tam u Charlotte? Dokonałaś już wyboru? Super, sprawdźmy, co masz. Co za szczęście! Góra gofrów. Każdy by taką chciał. Nawet ja. Stop. Charlotte dostanie wszystko. Smacznego! Od takich smakołyków aż ślinka cieknie. Czas na degustację.
Bingo.
Charlotte jest szczęśliwa.
Mm.
Ale można to zrobić jeszcze lepszym. Charlotte ma kolejny plan.
Bingo.
Co ona wymyśliła? Trochę bitej śmietany. Tak jest lepiej. Co może być smaczniejszego? No co myślisz, Emma? Nie trzymaj tego w sobie, to nie jest zdrowe.
P U.
Co się stało, Charlotte? Straciłaś apetyt? O, jest i pomysł. Okazanie pomocy sąsiadce będzie bardzo miłe. Wystarczy jedno naciśnięcie, będzie o wiele lepiej. Pachnie po prostu pięknie.
Well, thank you very
Nie ma czasu na podziękowania. Gofry na ciebie czekają. Pyszności, co?
Mm.
Nadchodzi następny przycisk. To twój szczęśliwy dzień, Emma. Czeka na ciebie cała masa kolorowych piłeczek. Świetnie się odbijają. To będzie niezła zabawa. Łap, Emma, baw się dobrze. Zabieraj je wszystkie, spodobają ci się. Teraz masz chociaż trochę rozrywki. Podrzucaj, uderzaj. Dzięki temu będzie zabawniej. Ale czegoś tu brakuje. Pary rakietek, bez nich gra nie idzie jak powinna. Ostrożnie! Czas je wypróbować. No uderzaj!
Świetnie! I jeszcze raz! I jeszcze raz! W ten sposób czas fajniej mija. Tylko Charlotte coś się nudzi, ale zamierza to naprawić. Przycisk został wciśnięty, pozostaje nam tylko czekać na klauna. Cierpliwość się kończy, trzeba spróbować jeszcze raz. A, czas zabrać się do pracy. A Emma całkiem nieźle sobie radzi. To chyba rekord. Przepraszam, sprawdźmy, co mamy dalej. Co za pech, nawet nie chce mi się tego próbować. Łap, Charlotte. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Nie wygląda to dobrze. To wszystko dla ciebie. To straszne. A jak smakuje? Nie masz wyboru. Będziesz musiała to zjeść. Emma chyba coś kombinuje. To będzie jakiś żart. Trzymaj się, Charlotte. Będzie niezła zabawa. Oko wyszło idealnie.
Ej!
Wygląda na to, że zwykły żart przerodził się w pojedynek. Ale kto wyjdzie z niego zwycięsko? Za chwilę się przekonamy. Emma ma większe pociski, ale Charlotte jest bardzo szybka. Atak odwetowy. Wygląda na to, że mamy remis. Celne trafienie. Charlotte, czas wybierać. Dobrze się zastanów. Dobra, zobaczmy, co tam mamy.
P U.
Przykro mi, ale przynajmniej będzie miękko. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
P U.
Kto nie lubi pieczarek? Coś jest z nimi nie tak. O, przepraszam, tego nie było w planie. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!